Witam w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej imienia Leona Korusiewicza w Siewierzu i zapraszam do obejrzenia lekcji historycznej poświęconej ginącym zawodom oraz obejrzenia wystawy z eksponatami przypominającymi te zawody. Siewierz należy do najstarszych miast w Polsce, a jedną z najstarszych ulic w Siewierzu jest ulica Krakowska. Dawnymi czasy tą ulicą jeździły karawany kupieckie z północy na południe kraju, wożąc towar, i dzięki temu w Siewierzu rozwinął się handel, a jak handel, to też i inne rzemiosła. Dawniej w Siewierzu ludzie trudnili się głównie uprawą roli. W pewnym momencie doszli do wniosku, że potrzebne są też inne zawody, że nie mogą wszyscy się tylko tą uprawą roli trudnić i zaczęły powstawać kolejne rzemiosła. Rzemieślnicy łączyli się później w takie grupy zawodowe zwane cechami i często się zdarzało, że przedstawiciele danych zawodów mieszkali na tej samej ulicy. Często zawody te wykonywano rodzinnie, czyli było to rzemiosło przekazywane z ojca na syna. Każdy rzemieślnik musiał mieć wiedzę, musiał umiejętności posiadać, mieć swój warsztat do pracy i później miejsce, gdzie to, co wytworzył, sprzedawał. Jak wspomniałam wcześniej, rzemieślnicy łączyli się w cechy i w tych cechach na przykład dany rzemieślnik mógł być majstrem, czyli takim, który już otrzymał tytuł mistrzowski. Tak, później kolejnym stopniem to byli czeladnicy, a ostatnim uczniowie. Miejscem, gdzie rzemieślnicy sprzedawali swoje towary i prezentowali je, były jarmarki i targi siewierskie. Przez lata dawniej rzemieślnicy uzyskiwali od biskupów takie specjalne przywileje, które na przykład zabraniały przedstawicielom innych zawodów sprzedawać swoje towary na jarmarkach siewierskich. Dzięki temu rzemieślnicy mogli te swoje towary sprzedawać. O tym, że rzemieślnicy siewierscy byli sławni i że słynęli z doskonałości swoich wyrobów, mówi pewna legenda. Otóż dawno temu pewien książę zastanawiał się, co by tu zrobić, żeby w Siewierzu wszyscy rzemieślnicy prawidłowo wykonywali swoje wyroby, nie oszukiwali, nie byli partaczami. I wymyślił, że każdy rzemieślnik, który źle wykona swój wyrób, oszuka klienta, za karę będzie musiał wtoczyć głaz na górę.
I w pewnym momencie stało się tak, że głazów w Siewierzu ubywało, rzemieślnicy zaczęli lepiej wykonywać swoją pracę, a z tych kamieni powstał zamek. I to jest taka legenda o mądrym pomyśle księcia siewierskiego. Jednym z najstarszych rzemiosł siewierskich jest rzeźnictwo. Świadczy o tym istnienie jatki już w 1125 roku. Cech rzeźniczo-wędliniarski bardzo długo kultywował swoje właśnie tradycje, posiadał swój sztandar i obchodził swoje święto w dzień świętego Bartłomieja. Jednym z najstarszych, najciekawszych rzemiosł siewierskich, które już całkowicie nie istnieje, jest garncarstwo. Zawód ten polegał na wyrobie naczyń głównie z gliny. Garncarze istnieli już w Siewierzu w bardzo dawnych wiekach. Swoje święto obchodzili w Wigilię, czyli w dzień Adama i Ewy. Wówczas spotykali się razem, omawiali różne tematy. Praca ich była bardzo ciężka. Najpierw taki garncarz musiał sprowadzić glinę specjalną. Tą glinę później odpowiednio obrobić. Posiadał koło garncarskie, na którym wykonywał to naczynie, a ostatnim etapem było wypalanie. Wyrabiali garncarze najróżniejsze rodzaje tych garnków. Na przykład były to garnki do pieczenia ziemniaków, wazony, doniczki, różne takie naczynia, które oczywiście w odpowiedni sposób ozdabiano i następnie sprzedawano je na targu siewierskim. Kolejnym rzemiosłem, już nieistniejącym w Siewierzu, a wartym przypomnienia, jest powroźnictwo. Powroźnictwo polegało na wyplataniu różnych sznurków, powrozów ze specjalnych materiałów. Były to nimi głównie pakuły konopne i lniane. Rzemieślnik, czyli powroźnik, potrzebował do swojej pracy przede wszystkim długiej szopy i podwórka. I oczywiście sprawnych rąk, bo plecenie takich sznurków wymagało właśnie takiej sprawności w dłoniach. I takie powrozy później sprzedawane były oczywiście na siewierskich jarmarkach. Warto pamiętać, że powroźnik, wykonując swoją pracę, potrzebował do pomocy jeszcze drugiej osoby, bo samemu nie dało się takiego sznura wykonać. Tu mamy przykład właśnie takiego dawnego powrozu. Kolejnym rzemiosłem, które jest warte przypomnienia, istniało w Siewierzu, może nie było tak popularne jak garncarstwo czy na przykład bednarstwo, było kaflarstwo. Polegało ono na wyrobie kafli z gliny głównie. Wykonywano dwa rodzaje kafli, środkowe i narożne. I kafle te były również albo gładkie, albo fazowane, czyli w różne wzorki. I tutaj mamy przykłady takich kafli. Z kaflarstwem nieodłącznie było związane drugie rzemiosło, zduństwo, bo z takich kafli budowano piece kaflowe. I w Siewierzu był tylko jeden właściwie rzemieślnik, który tym się zajmował, a prawie w każdym chyba domu siewierskim taki piec kaflowy był. Kolejnym rzemiosłem, które warto przypomnieć, było kowalstwo. Kowalstwo, czyli wykonywanie różnych rzeczy z metalu. Miejscem pracy kowala była kuźnia. W takiej kuźni nieodłącznie musiało być palenisko i kowadło. Praca kowala zmieniała się z latami. Przede wszystkim kowale podkuwali konie i do dziś mamy podkowy. Oprócz tego wykonywali różne na przykład bramy, ogrodzenia. Warto pamiętać, że w Siewierzu był taki słynny ród Korsiewiczów, który wykonał bramy i furty do kościoła świętego Macieja Apostoła w Siewierzu. Kolejnym siewierskim rzemiosłem wartym przypomnienia jest plecionkarstwo, czyli wyrób różnych rzeczy z wikliny czy słomy. Warto pamiętać, że taki plecionkarz potrzebował odpowiednich materiałów do wykonania swoich różnych rzeczy. Przede wszystkim były to wiklina czy słoma, tak jak już wspomniałam. I gdy plótł, używał różnego rodzaju charakterystycznych splotów, zawsze plótł zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli w prawą stronę. I najbardziej charakterystycznymi materiałami to oczywiście były kosze. Kosze, na przykład, do których później wykorzystywano przy zbieraniu na przykład ziemniaków, a kosze te można było kupić na targu siewierskim. Kolejnym zawodem wartym przypomnienia i bardzo cenionym i licznie reprezentowanym w Siewierzu było szewstwo. Warto pamiętać, że szewcy cieszyli się dużymi przywilejami u biskupów, którzy nadawali im takowe przywileje, ułatwiające im sprzedaż produktów i chroniące przed tym, żeby inni szewcy z obcych terenów tutaj nie wystawiali swoich tych konkurencyjnych wyrobów. Pamiętać warto, że szewc Zajmował się oczywiście wyrobem obuwia. Przez lata zmieniały się i fasony, i mody, a w każdym warsztacie szewskim oczywiście musiało być kopyto, musiały być cholewki, musiał być odpowiedni młotek szewski i pozostałe narzędzia, dzięki którym szewc mógł obuwie wykonać. Warto wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy. Siewierscy szewcy mieli taki zwyczaj, kultywowali go, nabożeństw suchedniowych. Otóż w grudniu odbywały się nabożeństwa w kościele, podczas którego rozkładane było takie specjalne sukno, a szewcy stali ze zapalonymi świecami. I tak samo, jeżeli któryś szewc zmarł, to podczas takiego nabożeństwa żałobnego również takie sukno zostało rozkładane. Jest to takie coś szczególnego i myślę niespotykanego, właśnie takie nabożeństwa suchedniowe. Kolejnym rzemiosłem, o którym sobie wspomnimy, jest stolarstwo. Stolarstwo jest to rzemiosło zajmujące się wyrobem różnych rzeczy, oczywiście z drewna. I najczęściej wykonywano meble kuchenne, ale też meble do domu, różnego rodzaju zabawki, jak na przykład mamy tutaj konika czy kołyskę dla dzieci. A takim czymś kojarzącym się z Siewierzem to jest taki mebelek, stołeczek nazywany rycką, na którym właśnie ja w tej chwili siedzę. Oczywiście stolarz potrzebował całego zestawu narzędzi do swojej pracy, które tutaj narzędzie mamy pokazane i między innymi są tam narzędzia takie, które wykorzystywano, żeby wykonywać wzory na tych różnych na przykład łóżkach drewnianych, na różnych takich meblach. Rzemiosłem, o którym na pewno warto wspomnieć, jest piekarstwo. Myślę, że ktokolwiek z Siewierza, jak wyruszy w Polskę i spyta się zupełnie postronnych, obcych osób, z czym sobie kojarzą Siewierz, to być może nie jedna osoba powie, że z chlebem, bo Siewierz właśnie słynie z bardzo dobrego chleba. Przed II wojną światową było w Siewierzu 7 piekarni, a po wojnie można powiedzieć, że były takie 3 piekarnie, które zasłynęły w Siewierzu. To jest piekarnia pani Janiny Pichlak, piekarnia pana Leona Pichlaka i piekarnia pana Daniela Bujnego. Tutaj mamy takie koszyczki, bo dawniej w Siewierzu właściwie dwa rodzaje chleba, można powiedzieć, Produkowano, to był chleb, takie bochenki w kształcie takim okrągłym i podłużnym. Na ten podłużny kształt mówiono foremka, a tutaj mamy taką śmiatkę oryginalną, którą omiatano chleb z mąki. I myślę, że te wszystkie osoby, które kiedyś chodziły do tych dawnych piekarni, to pamiętają, jak sprzedawczyni, podając chleb, zanim podała, właśnie omiatała tą miotełką bochenek chleba, zanim dała klientowi. Kolejnym rzemiosłem, zawodem, o którym warto przypomnieć sobie, to jest kołodziejstwo. Przed laty właśnie to rzemiosło w Siewierzu istniało i kołodzieje, albo inaczej stelmachowie, zajmowali się wyrobem kół i przede wszystkim całych wozów drewnianych. Taki kołodziej miał bardzo ciężką pracę, bo zanim taki wóz i koła powstały, potrzeba było sprowadzić odpowiednie drzewo, na przykład dąb czy akację, a na dyszle brzozę i później wykorzystać różne narzędzia, na przykład cyrkiel, żeby stworzyć koła i całą konstrukcję wozu. Kołodzieje byli zorganizowani w swoim cechu, który istniał w Siewierzu. Kolejnym zawodem godnym przypomnienia, które istniało w Siewierzu i było bardzo popularne, to jest bednarstwo. Rzemiosło to polegało na wyrobie naczyń klepkowych, drewnianych i praca bednarza była dość ciężka i trwała bardzo długo, bo zanim takie naczynie klepkowe, na przykład beczka, powstało, to najpierw wczesną zimą bednarz musiał przywieźć odpowiednie drzewo, zanim je odpowiednio obrobił, wykonał klepki i stworzył naczynie, trwało to do jesieni następnego roku. Bednarze wykonywali najróżniejsze przedmioty domowego użytku. Były to na przykład maselnice, były to dzieżki, ale przede wszystkim były to beczki, w których kiszono kapustę, kiszono ogórki i swoje wyroby oczywiście bednarze wystawiali na targach, na siewierskich jarmarkach. Warto jeszcze wspomnieć, że bednarze też cieszyli się przywilejami u biskupów, które otrzymywali i które też ułatwiały im pracę. Ostatnim rzemiosłem siewierskim wartym przypomnienia jest rymarstwo, czyli wyrób różnych rzeczy ze skóry.
I rymarze najczęściej wykonywali homonta, takie jak tutaj mamy, uzdy końskie, później już na przykład też i smycze i wszelkiego rodzaju takie rzeczy związane z końmi. Tym, co charakteryzuje siewierskie wyroby rymarskie, to są właśnie takie czerwone pomponiki, rozety. O właśnie, tu mamy takie elementy. Tu jest właśnie taka homonto typowo siewierskie właśnie z zakładu rymarskiego w Siewierzu. Mam nadzieję, że zaciekawiła Was prezentacja tych siewierskich zawodów. To była tylko namiastka. Oczywiście przedstawiliśmy zaledwie kilka z tych rzemiosł, było ich jeszcze więcej. Wszystkich, którzy chcieliby pogłębić swoją wiedzę o dawnych zawodach siewierskich, zapraszamy oczywiście do Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej imienia Leona Korusiewicza w Siewierzu i do sięgnięcia do naszych zbiorów bogatych, które nazywają się Seweriana. Możecie oczywiście zapytać też swoich pradziadków czy prababci, czy przypadkiem ktoś z nich nie wykonywał takiego dawno zapomnianego zawodu.